Państwu. Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu z serii Strategie radzenia sobie z problemami osobistymi. Te kolejne spotkania są uwiecznione na takich kasetach. Pomyślałem, że ciemne okulary mogły być na samym początku tego spotkania symbolem tego, co się właśnie dzieje często wtedy, kiedy ludzie mają depresję. Bo właśnie dzisiaj jest o tym, jak radzić sobie z depresją i z przygnębieniem. Te ciemne okulary to nie jest ochrona przed słońcem, to jest pokazanie tego, że wtedy, kiedy przeżywamy taki właśnie stan, jakim jest przygnębienie i depresja, to całe nasze życie, świat, w którym żyjemy, inni ludzie i sami wreszcie jawią się w ciemnych kolorach. Tak jakby, jakby się pojawił taki filtr, przez który właśnie światło nie tylko nie dociera, ale także jakiś mrok, jakaś ciemność nas wciąga. Czasem jak różni poeci albo malarze próbowali pokazywać czy opisywać właśnie takie stany człowieka, to bardzo często właśnie czerń, jakaś czeluść, jakaś studnia, jakiś wir mroczny, który zasysa ludzką energię, ludzkie nadzieje, ludzkie radości. To właśnie jest depresja, to jest właśnie przygnębienie. O tym dzisiaj mówimy. Zauważyłem, że, że mój głos się w ogóle zrobił taki nieco przygnębiony, ale ja chciałem raczej mówić o przechodzeniu na drugą stronę, o tym, w jaki sposób radzić sobie i będę się starał, żeby temat nie przygnębił mnie do tego stopnia, że nie będę dla Państwa przekonywujący. No cóż, nie ulega wątpliwości, że przeżywanie właśnie smutku, przygnębienia, czy w ogóle obniżania nastroju jest czymś, co ludzie znają. Byłbym zdziwiony, gdyby się okazało, że, że wśród słuchaczy nie ma, czy w ogóle jest jakaś osoba, która nie, która nie zna tego stanu. To jest wspólne doświadczenie, ale trzeba od razu powiedzieć, że w przypadku większości ludzi, mam nadzieję, że większości ludzi, to są stany chwilowe, przejściowe. Pojawia się smutek, pojawia się przygnębienie i znika. Nie jest specjalnie intensywny. Ale niestety czasem, czasem u wielu ludzi, a czasem u pewnej ilości ludzi, może nie tak dużej, stany smutku i przygnębienia osiągają tak dużą intensywność, taką głębokość i tak e, duży okres życia pochłaniają, że to życie staje się bardzo trudne do zniesienia. Po prostu nie można żyć, przeżywając takie właśnie uczucie. I wtedy bardzo często specjaliści właśnie używają słowa depresja, chociaż często ludzie w życiu potocznym używają też tego słowa, niekoniecznie nazywając te zaburzenia, w leczeniu których specjaliści yy, posługują się różnego rodzaju metodami. Tym niemniej yy, dość często się zdarza, że takie głębokie, długotrwające yy, stany depresji przekraczają właściwie takie normalne ludzkie zdolności zaradcze, no ponieważ, ponieważ no jak mówiłem, żyć się czasem człowiekowi nie chce i przychodzą do głowy różnego rodzaju myśli, o których będę zresztą mówił za chwileczkę. Oczywiście przeżywanie smutku, przygnębienia osiąga czasem takie rozmiary, że trudno sobie jest poradzić bez pomocy specjalisty.
Specjaliści zresztą wyróżniają kilka rodzajów e, takich stanów głębokiego przygnębienia e, i wyróżniają stany depresyjne, które są nazywane epizodami depresji. Dzielą je na, na łagodne, umiarkowane, ciężkie. A mówią także o zaburzeniach depresyjnych, to znaczy o takich stanach człowieka, w których to nie są epizody pojedyncze, tylko że to jest coś, co ogarnia całe ludzkie życie. Więc jeszcze raz powtarzam, nieraz są powody, żeby skorzystać z pomocy specjalisty, ale przede wszystkim i ludzie na ogół zaczynają od tego, że próbują sobie sami radzić. A nawet wtedy, kiedy korzystają ze specjalisty, to ten specjalista na ogół nie usuwa tego zupełnie. Tylko też trzeba e, nauczyć się radzić sobie, lepiej to znosić albo zmniejszać rozmiary tej depresji. Mój wykład właśnie ma to na celu. Chciałbym dostarczyć trochę informacji, trochę także porad na temat tego, jak można lepiej to znosić, jak można sobie lepiej z tym radzić. Zacznę od e, powiedzenia paru słów na temat objawów e, depresji e, i, i przygnębienia. E, z tych objawów jest stosunkowo dużo, ale do najważniejszych, takich, które, na które no szczególnie warto zwracać uwagę, żeby sobie odpowiedzieć na, py- odpowiedzieć na pytanie, co to jest to, należy zmiany e, apetytu. To znaczy e, takie, e, takie zmiany, które się przejawiają zarówno w jakiejś takiej zdecydowanej niechęci do jedzenia, czasem e, skutkującej także w postaci spadku wagi, jak i czasem w drugą stronę, nadmierne objadanie się i tycie ludzie często nie, nie dostrzegają tego aspektu, aspektu obżarstwa, który jest związany z zajadaniem właśnie smutku i depresji. Innym objawem to są zaburzenia snu. Albo bezsenność, albo takie spanie, które zdecydowanie przekracza, jeżeli chodzi o ilość, coś, co było poprzednio normalne. Tak jakby człowiek się nie mógł wybudzić, bo spotkanie ze światem jest dla niego tak przygnębiające, że woli się, chociaż to nie jest świadomy wybór, zanurzyć w rzeczywistości sennej. No typowym, można powiedzieć w pewnym sensie królewskim objawem przygnębienia i depresji jest takie chroniczne, chroniczna utrata energii i częste takie zmęczenie, ale takie zniewalające, nie takie, że człowiek jest tak jakby zmęczony, ale, ale, ale czuje siebie wyraźnie, ale to jest tak jakby opadała, znikała z niego energia, właśnie tak jakby gdzieś uciekała przez jakąś ciemną dziurę. Innym takim objawem jest strata, utrata zainteresowań, przyjemności, takich przyjemności, które człowiek poprzednio znał. No, życie przestaje się być dla niego atrakcyjne, nic go nie bawi. No, na głębszym poziomie objawami depresji są różne formy y, poczucia bezwartościowości, samooskarżania się, takie nadmiarowe poczucie winy. To jest ten upiór, y, mroczny upiór, y, który trapi osobę w depresji. Y, Poczucie winy często z bliżej nieokreślonych powodów. Poza tym obniżenie sprawności myślenia, obniżenie zdolności do koncentracji uwagi. No i wreszcie to, co jest najbardziej tragiczne, to pojawiające się myśli o śmierci oraz różne pomysły na temat odebrania sobie życia. Niestety.
To dlatego depresja, e, różne ostrzejsze formy przygnębienia mają taki dramatyczny obszar, że to jest nie tylko utrudnienie życia, ale czasem niestety ludzie w związku z przeżywaniem tych stanów się zabijają albo próbują się zabijać. Dlatego jeżeli nie pomagają wysiłki własne, nie pomagają wysiłki e, kogoś bliskiego, trzeba szukać pomocy specjalisty. No, oczywiście można zrobić coś takiego, żeby e, człowiek bardziej precyzyjnie nauczył się diagnozować. Ja tutaj przedstawiam e, taką skalę do autodiagnozy depresji, którą będzie można znaleźć e, w formie pisemnej, załączonej do kasety. E, jest tutaj dziesięć takich e, objawów e, depresji, które można spróbować oszacować na e, jakiejś skali od zera do trzech. zero to by oznaczało, że to w ogóle nie jest mój problem, a trzy, że, że prawie zawsze to jest mój problem. I są tutaj no, takie określenia. Tak, to jest dość prosta skala. Odczuwam smutek, czuję się przygnębiony. Jak Państwo słuchacie, to możecie sprawdzić, czy to jest zero, jeden, dwa czy trzy, co oznacza, że bardzo często, prawie zawsze mi to towarzyszy. Jeszcze raz. Może ktoś chce sobie policzyć po cichu na palcach. Odczuwam smutek. zero, jeden, dwa, trzy. Czuję się przygnębiony. Nie widzę nadziei na przyszłość. Odczuwam zmęczenie. Mam zły apetyt. Czuję, że jestem do niczego. Myślę o tym, by się zabić. Miewam chwilę, gdy płaczę albo muszę panować nad łzami. Mam trudności ze snem. Mam trudności z podejmowaniem decyzji. Jak to policzyć dokładnie? To nie jest łatwe, ale moim zdaniem, jeżeli ktoś, stawiając sobie to zero, jeden, dwa, trzy, w sumie na tej całej skali zapisał sobie więcej niż dwa, trzy, cztery punkty, to powiedziałbym tak, prawdopodobnie na tyle przygnębienie i depresję dopada cię w życiu, że warto coś z tym zrobić. Może w związku z tym mój wykład okaże się bardziej bezpośrednio pomocny. Jeżeli byśmy spróbowali jeszcze głębiej zajrzeć, to często znaleźlibyśmy tam coś takiego, co można by nazwać poczuciem beznadziejności i rozpaczy. Bardzo często to jest rdzeń depresji. Tam się rodzą bowiem takie uogólnione przekonania na temat w ogóle całego życia, na temat całej własnej osoby. Także proponuję przyjrzenie się uważne, czy bardziej systematyczne temu obszarowi, ale może nawet niekoniecznie teraz, to też będzie załączone, jest załączone do kasety i można to sprawdzić. Ta autodiagnoza poczucia beznadziejności, rozpaczy yy, może być dokonana przez sprawdzenie, yy, czy się, czy te zdania, które za chwileczkę przeczytam, pasują, czy nie pasują yy, do własnego wewnętrznego stanu. Yy, Tu jest tak, że niektóre z tych zdań są takie, że ich potwierdzanie oznacza, że ten poziom beznadziejności i rozpaczy jest duży, a inne są wręcz na odwrót. Jeżeli człowiek im zaprzecza, to to też może oznaczać to samo. Patrzę w przyszłość z nadzieją, z nadzieją i entuzjazmem. To jest niewątpliwie pozytywne zdanie, więc jeżeli ktoś mówi zdecydowanie nie, to to jest wskaźnik depresji. Oczekuję, że spotkam ja więcej dobrych rzeczy w życiu niż przeciętnie. To też, tu negacja tego zdania będzie wskazywała na beznadziejność i rozpacz.
Poddaję się i rezygnuję, ponieważ nie mogę spowodować zmian na lepsze w swoim życiu. Tutaj to jest bezpośrednie potwierdzenie tego, tej, tej opinii wskazuje na beznadzieję. Dalej, gdy patrzę na siebie, widzę raczej nieszczęścia niż przyjemne chwile. To jest wprost zdanie mówiące o beznadziejności, o poczuciu beznadziejności. Moja przyszłość wydaje mi się ciemna. Tak samo.